Nadzorem wrednej glacy może znajdzie się na dnie.
Czat!
Typ, co gąbką czesze się. Kiedyś jakiś inny bryk.
Pamiętacie sąsiada od stówy? Monka giga absolutna. Okazało się, że zostałem oskamowany, czat. Oskamowany. O mój Boże. Naprawdę. Bez kapy.
Na dnie morza zniknął w mig.
W ogóle co się dzieje, to ja nie wiem ostatnio. Czat, wczorajszy dzień i dzisiejszy to jest symulacja. To jest bez kitu symulacja. To nie był sąsiad? <laughs> Nie, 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 nie. W sensie,
Za suba.
żeby nie było, sąsiad sztywny git, wziął kasę, oddał kasę, ale nie powiedział, na co była. O!
Typ, co gąbką czesze się.
Oho! <laughs> Fake sąsiad, bez kitu. Nie, czat. Czat. Uuu. Juicy story, jak to mówią. Juicy story. Czat. Sytuacja. I Rifek.
Miłego lajwika, kochany Ewron wiadro.
Dziękuję, dziękuję. Czat. Mocne. Dostaję dzisiaj
Dzięki za suba.
list
Mniejsze 3.
na skrzynkę pocztową. To nie jest list, to jest kartka. Kartka. Smutna kartka w sumie, czat.
Dzięki za suba.
Czekajcie, w ogóle mamy Team Speaka, czekajcie. Czekajcie, czekajcie. Postchamp. Bez kitu jest. Dobra.
Sąsiad robił DDD? Jeb.
Pulwi, nie, nie, nie. Czytam. Widzowie, czytam kartkę. Prośba. Ej, bez kitu to jest kurde smutna historia. Ale no, anonimowa, no nie? No to mogę przeczytać, bo i tak nie wiadomo, o kogo chodzi i gdzie, no nie? Jest, widzowie, historia. Szanowni Państwo. Czekajcie, zdejmę tą kartkę. O, dobra, dobra, dobra. Szanowni Państwo. W lokalu numer, tutaj numer mieszkania, mieszka wieloletni alkoholik. Mimo licznych próśb, a ostatnio żądań rozpoczęcia leczenia alkoholowego, nie jesteśmy w stanie tego wyegzekwować. Obecnie podejmujemy zdecydowane kroki i wchodzimy na drogę sądową.
Zwracamy się do państwa z prośbą o i tyle pogrubione niewspomaganie tej osoby w żaden sposób, szczególnie poprzez pożyczanie pieniędzy. Skamed! Każda pożyczona złotówka to złotówka wydania na alkohol. Czy ja mogę?
Zasuwa.
Zapewniamy mu podstawowe warunki do życia, takie jak wyżywienie i środki czystości. Obecnie lokator jest zadłużony na wszystkie możliwe sposoby, a pieniądze nie są wydawane na jedzenie i rachunki, tylko alkohol. Choroba alkoholowa jest bardzo zaawansowana, a poziom manipulacji jest na poziomie eksperckim. No czat, I'm fucking scammed. On mi powiedział, że czy mogę mu pożyczyć stówę tam na kilka dni, bo jeszcze mu renta nie przyszła, ale serio oddał mi po 4 dniach. Ja pierdzielę, chyba że on idzie taką drogą, że pożycza ode mnie stówę, wydaje ją na alko, potem idzie do sąsiada, ale to w sumie nie ma sensu. To skąd by miał tą drugą stówę?
Za 100 to tylko 4 butelki kupił sadgę.
Lokator nie posiada nic oprócz długów i większość opowiadanych przez niego historii to fikcja mająca na celu pozyskania zaufania w celu wykorzystania innych ludzi. Monika Giga. Jeśli chcecie nam państwo pomóc, na przykład poprzez złożenie zeznań na policję, to bardzo istotne w nawiasie, prosimy o kontakt mailowy pod adresem i tu mail.
Smutna historia Ewron.
Jeśli będzie taka potrzeba, dalszy kontakt możemy prowadzić telefonicznie. Jeszcze raz przypominam i zapewniam, lokator z lokalu numer, tutaj numer, ma zapewnione podstawowe potrzeby i pod żadnym względem nie należy udzielać pomocy. I teraz caps locka i pogrubione. Nie dajcie się państwo zmanipulować. I was fucking scammed, boys! Co jest? Ale że jeszcze sześćdziesiątowanie w tym kurde bloku jest, czat? Ja pierdzielę. Nice. Dostaję maila, żeby się na psach spruć. Mega. Mega opcja. <laughs> Ewron, daj mu 10k. Nie no, czat, wiecie, problemy z alkoholem to poważna akcja, nie? Ale z drugiej strony oddał mi, no to co? Pożyczył, oddał. W sumie, czat, to widzicie. Sytuacja jest taka, że w sumie to mnie nie oskamował, ponieważ on mi nie mówił na co. W sumie to mógł powiedzieć, że na alko. Powiedział, że czy mogę mu pożyczyć 100 zł, bo jeszcze mu renta nie przyszła. I przyjdzie dopiero za kilka dni i czy mógłby pożyczyć pieniądze. Ja powiedziałem pewnie, ale nie powiedział na co, więc nie oszukał, no nie? A może faktycznie mu nie przyszła? Kto wie?
Miał jak oddać, bo pożyczył od kogoś innego. Czat, a co jeżeli to jest drabina finansowa? Ode mnie pożyczył stówę, więc ma już kapitał pierwszy. No nie, może sobie kupić złoty zegarek, żeby wiedział, żeby pokazać się na mieście.
Dzięki za suba na tym kanale, by Bóg ci to w dzieciach wynagrodził wcale.
Potem... Martyna, dziękuję bardzo! To jest czat drabina.
I czat teraz serca na czacie wyślimy, bo rok już nam minął z tym graczem wspaniałym.
Idąca do góry. To jest drabina, widzowie. I czat, i co jeżeli... Zaraz, zaraz, zaraz przeczytam wszystkie alerty. Czat, co jeżeli...
Kombinatorstwo LVLP Epopox Climbing Trehard 4 House.
<laughs> No nie mogę. Ma kapitał 100 zł, ale jest, czyli jego balans to jest minus 100, no nie? Ale za tą stówę mógł kupić sobie outfit i przez to może iść do kolejnego sąsiada i powiedzieć, że potrzebuje 3 stów. Z czego stówa wraca do mnie, ale on już ma 2 stówy.
Dzięki za suba.
Jest 2 stówy w teorii na minusie, ale może iść do kolejnego sąsiada i tego sąsiada na najwyższym 10.
Życzę miłego wieczorku 3.
piętrze zapożycza się, wiecie, idąc taką piramidą na 10k i tego 10k już nie oddaje. Ucieka do innego kraju. Więc wszyscy mają oddane pieniądze, oprócz tego na samej górze. Piramida finansowa, widzowie. Nie, ale tak bez kitu to nie przeczytam tego, żeby się śmiać czy coś. Tylko, no bo to wiecie, no problemy alkoholowe nie są lekceważone, nie powinno się ich lekceważyć, no nie? Ale I was fucking pranked, boys! No nie wiem, co jest. Stwierdziłem, że się muszę pochwalić, znaczy pochwalić, opowiedzieć wam, bo wszystko wam opowiadam. A to zdecydowanie historia jakaś nienormalna normalnie dzisiaj się wydarzyła. Druga historia, bo są ogólnie trzy jak coś, nie?
Siema Gru.
Ja pierdzielę, no.
A co myślałeś, że zwyzywany? Nie nie nie.
<laughs>
Siema Ewronik, jak leci KCKC, jutro mamy 20 urodzinki Ogu Ewron wiadro.
O, pokczam! Dwójka z przodu to piękny wiek. Trójka z przodu, no to już wjeżdżamy do Izaka, ciężka sprawa. Jedynka z przodu, no to są takie lata młode, nie? Ale dwójka czat to już jest pokczamp, serio. Jest, tak myślę, dwójka to spoko, nie? Patrzcie, Jaś Dąbrowski ma dwójkę z przodu. Freeze ma dwójkę z przodu. Ja mam dwójkę z przodu. No, w pokczamp. A jak się ma zero z przodu, to się jeszcze nie urodziło, Biblet hum. Ej, bez kitu, nie da się mieć zero, nie? Bo nie mówi się wtedy, że masz 0 lat, tylko na przykład, o, masz 3 miesiące. No to i tak już coś masz, nie? A nawet jak urodziłeś się dzisiaj, to masz ileś godzin. Zero masz w momencie wyjścia z matki. I to przez sekundę, bo potem już żyjesz sekundę.
Dzięki za suba.
I wtedy jak się ktoś zapyta, jak stare jest dziecko, to mówisz, no 10 sekund, nie? Więc zero się ma.
Ja pierdzielę. Nie no, w sumie to nigdy się nie ma. Ewron, zobacz, gościu zaczął odspinać się na... Czekaj, co? Czemu, że od wspinacza zaczął się wspinać na różne rzeczy?
Ale jak Izak będzie miał 4 z przodu, to 3 z przodu będzie git.
Mhm. Tak, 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 bo my, czat, nigdy nie będziemy starzy. <laughs> Bo ważne, żeby nie dogonić Izaka w wieku, ale on idzie do przodu, więc jak będzie... Wiecie, jak na przykład my będziemy mieli trójkę z przodu, to powiemy, no ta, no ale Izak ma piątkę, nie? No to z drugiej strony, kto jest stary, no nie? <laughs> Wiesz, o co chodzi. No nie, także git, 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 git. A póki co można uznawać, że trójka to dużo. Tak. Chociaż no już Mamiko wchodzi na trójkę, nie? No to ciężko. Ale też jak powiemy, że trójka to niedużo, to wtedy odmłodzimy Izaka. No to w sumie nie wiem. To trójka jest staro czy czwórka? Siema Ewron, dasz mi do Forcika i niestety, przepraszam, dziękuję za donate, ale nie dodaję za donate, wiesz? Dobra, druga historia. God damn it. Fast quip? Fast quip, let's go!
Kocham szanty na początku streamka, szczególnie bitwę. Początek streama, a już morda ucieszona.
Moja niewyparzona morda jak zwykle likuje to, gdzie mieszkam.
Dzięki za suba.
Ponieważ dostałem inny list. Ja pierdzielę, czekaj, ja to muszę znaleźć, bo to jest hit.
A czy na serwie dla subów można grać bez gildii?
Mam! Kolejna korespondencja do cholery jasnej. Do Ewrona. Ja pierdzielę. Nawet wizytówka. Szanowny panie Kamilu, jako firma, nazwa firmy, jesteśmy pana sąsiadami i tu w nawiasie lokal, czyli to jest generalnie, bo u mnie pod blokiem są sklepy, wiecie, jakieś żabki itp. Kojarzycie, nie? Takie bloki z rzeczami na dole. Z firmy tej i tej. Bardzo prosiłbym pana o kontakt w wolnej chwili pod numerem telefonu, numer telefonu lub przesłanie SMS-em terminu i godziny, w którym moglibyśmy się spokojnie porozmawiać. Mogą być godziny wieczorne lub nocne lub weekend.
Imagine wysyłać listy w 2020.
Mamy dla pana Ewrona pewną propozycję współpracy, myślę, że ciekawą. Ja pierdzielę, nie mogę po prostu.
Dzięki za suba.
Nie mogę. I teraz hit. Wczoraj... To jest trzecia historia. Nie no, nie mogę, po prostu co, czat, czemu to się wszystko kumuluje w jednym dniu? Dobra, wczoraj. <laughs> Nie no, nie mogę po prostu.
Odbieram żarcie, które odbieram co jakiś czas. I ja myślałem, że to z grzeczności mówią panie Kamilu. Okazuje się, to nie Żabka napisała czat. O mój Boże, dałem przykład. Ewron X Żabka, pewnie, jasne. O Jezus Maria, nie no, nie mogę. Tak to Żabka, będę w Żabce pracował od jutra, taka propozycja ciekawa. Jezus Maria, nie no, nie mogę. Jest. Odbieram jedzenie i nikt nie pytał <laughs> mnie, ale jest dzień dobry, panie Kamilu. Ja mówię, dzień dobry, o, dziękuję bardzo, odbieram jedzenie i dostawca, a czy mógłbym mieć taką osobistą prośbę? Ja sobie myślę, o, wiesz, pewnie mówi na przykład, nie zamawiaj tyle żarcia, bo mi się nie chce o tej 24 tego dostarczać, nie? W sensie myślę, będzie jakiś atak we mnie, nie? Personalna prośba. Co może nieznajoma osoba, dostawca jedzenia personalnie chcieć ode mnie, nie? Ale mówię, tak? Słucham. Bo to jeszcze taki, nie że zesrany był, ale taki przejęty, takie, mogę mieć personalną prośbę? I sobie myślę, oho, znając życie, to oni zamykają o północy, a ja zamawiam 23:40, jak kończę streama, no i rip, nie? I nagle jest zmiana tonu z panie Kamilu. Czyli jak panie Kamilu, czy mogę mieć prywatną prośbę? Jasne. Panie Ewronie. A ja takie, o mój Boże, here we fucking go, nie? Kto pytał? Przecież nawet mogłem udawać, co nie rozumiem, o co chodzi. Ale ja już wiedziałem, co jest kminione, bo pierwszy raz jak odbierałem jedzenie, to on zobaczył imię i nazwisko i jak powiedziałem dziękuję, to tak się drygnął, rozpoznał pewnie po głosie. Jest jak jest. I że synek jest fanem i czy może poprosić jakiś autograf czy coś. A z racji, iż jestem dobrym człowiekiem, to dałem mu koszulkę. Poggers? Niech ma. To jest preorder, a nie, jeszcze nawet nie ma. A dostawałem tego tyle na testy, że dałem. Poggers. Niech ma. Ale żart, że jednego dnia czat takie trzy historie. Ja pierdzielę, nie mogę normalnie. Wislaut. Ale jeszcze jest jedna rzecz ciekawa, czat. Kojarzycie ten box ekipy? Ten IT? Z tą koszulką, czekajcie, bluzą. O tą. To mogę mieć dla was taką. Tylko Elka. Więc dla kogoś ulanego. Bo Dostałem dzisiaj tego boksa, oczywiście, ale na początku, jak ustalaliśmy, że będzie merch u mnie, to chcieli mi wysłać kilka bluz, żebym sobie zobaczył jakość. I wysłali właśnie taką IT bluzę. I ja wtedy sobie myślę, ty, oni mają takie bluzy na sklepie? I zapytam się i on będzie, nie, nie, ona dopiero będzie wychodziła w boksie tam za 2 tygodnie.
U ciebie w jednym dniu wydarzyło się więcej niż w moim życiu przez cały rok.
Więc mam dwie. <laughs> Aminka. Więc mam dwie. No a w sumie, no wiecie, not fair, no bo dostałem dwie za free. To w sumie jedną mogę widzowi dać, pog? Tylko Elka, więc jak ktoś jest ulany, to spoko.